Siema, jestem Pakil, a to jest szybki update z dnia 16 września 2025 roku. Więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja Saint-Denis składająca się z koniaka, pierścionka z diamentem oraz rubinowych kolczyków o wartości 170 dolarów. W tym miesiącu mamy darmową, szybką podróż. A w stajni mamy promocję na konie turkmeńskie oraz Criollo. A w katalogu mamy limitowaną odzież.
I sell out of that pretty fast. That's mighty popular these days.
Również mamy darmowy strój społeczności na ten miesiąc.
Good doing business with you.
Więc tak prezentuje się darmowy strój społeczności na ten miesiąc. Mamy promocję na buty.
I sell out of that pretty fast.
Mamy również promocję na gesty.
Seem to have your eye on.
Również w promocji mamy stroje kolekcjonera. A u rusznikarza mamy promocję na karabiny powtarzalne oraz na strzelby.
Could go for some poker. Perhaps you could.
Ale również na bandoliery. Również mamy 40% zniżki na modyfikację stylu strzelb. Również mamy 30% zniżki na zakup nowych kart umiejętności oraz ich ulepszanie. Rola kolekcjonera kosztuje 10 sztabek złota, czyli 5 sztabek złota mniej niż zwykle. Również mamy promocję na wykrywacz metalu oraz łopatę oraz na mapy kolekcjonera. A u pasera mamy zniżkę na broszury, na zapalający śrut oraz wybuchowe branaki. No a jeśli chodzi o premię, za sprzedaż zestawów kolekcjonerskich otrzymałem 2 razy więcej dolarów, doświadczenia roli oraz doświadczenia. 3 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia za branie udziału w odzysku oraz jaja Kondora. Za zbieranie przedmiotów kolekcjonerskich otrzymamy 3 razy więcej doświadczenia roli. 3 razy więcej dolarów, złota oraz punktów doświadczenia za wykonywanie misji w grze swobodnej.
Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymamy 4 razy więcej dolarów i punktów doświadczenia. Jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 16 do 22 września jest to seria Przejęć. A jeśli wygramy w serii wyróżnionej, otrzymamy gest Kto? Ja? Od 16 do 22 września zalicz wszystkie zadania Dnia Kolekcjonera 2 dni z rzędu, a otrzymasz niebieską, pomarańczową marynarkę Benbow. Gracze Red Dead Online z rangą 25 lub wyższą otrzymają koszulę Nosalida oraz apaszkę z przepustki Bandyty 1. Kolekcjonerzy, którzy zaliczą wszystkie wyzwania dnia, otrzymają gest Elegancki Taniec z przepustki Bandyty 3. To byłoby na tyle. Jeśli o czymś zapomniałem, dodam to do opisu. Wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.